Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pan przemówił do Achaza tymi słowami. Proś dla siebie o znak od Pana, Boga Twego, czy to głęboko w otchłani, czy to wysoko w górze. Lecz Achaz odpowiedział: Nie będę prosił i nie będę wystawiał Pana na próbę. Wtedy rzekł Izajasz: Słuchajcie więc, domu Dawidowy. Czyż mało wam naprzykrzać się ludziom, iż naprzykrzacie się także mojemu Bogu? Dlatego Pan sam da wam znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Emmanuel. Oto Słowo Boże.
Panie mój Boże, pospiesz mi z pomocą. Panie mój Boże, pospiesz mi z pomocą. W Tobie, Panie, ucieczka moja, niech wstydu nie zaznam na wieki. Wyzwól mnie i ratuj w Twej sprawiedliwości. Nakłoń ku mnie swe ucho i ześlij ocalenie. Panie mój Boże, pospiesz mi z pomocą. Bądź dla mnie skałą schronienia i zamkiem warownym, aby mnie ocalić. Bo Ty jesteś moją opoką i twierdzą. Boże mój, wyrwij mnie z rąk niegodziwca. Panie mój Boże, pospiesz mi z pomocą, bo Ty, mój Boże, jesteś moją nadzieją. Panie, Tobie ufam od młodości. O Boże, nie stój z daleka ode mnie. Boże, pospiesz mi z pomocą. Panie mój Boże, pospiesz mi z pomocą.
Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd dwunastu. Ukazał się też inny znak na niebie. Oto wielki smok ognisty ma siedem głów i dziesięć rogów, a na głowach siedem diademów. Ogon jego zmiata trzecią część gwiazd z nieba i rzucił je na ziemię. Smok stanął przed mającą urodzić niewiastą, ażeby skoro tylko porodzi, pożreć jej dziecko. I porodziła syna, mężczyznę, który będzie pasł wszystkie narody rózgą żelazną. Dziecko jej zostało porwane do Boga i do Jego tronu. Niewiasta zaś zbiegła na pustynię, gdzie ma miejsce przygotowane przez Boga. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. Oto Słowo Boże. Alleluja, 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 alleluja. Obok krzyża Jezusa stała Jego matka i uczeń, którego miłował. Jezus rzekł do ucznia: oto matka twoja. Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto twoja matka. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie.
Siostry i bracia, jesteśmy u Matki na uroczystości rodzinnej, chrześcijańskiej. Jesteśmy rodziną i przypomniał o tym Jezus nawet Matce dość szorstko, kiedy pyta, przyszli do Niego i powiedzieli: tam jest Twoja rodzina, tam jest Twoja matka, czekają na Ciebie, niepokoją się o Ciebie. I usłyszeli wtedy, i matka też usłyszała, jak Jezus powiedział, kto jest moim, moją rodziną, kto jest moim ojcem, matką, bratem, siostrą, ten, kto pełni wolę Boga. Pełnimy tę wolę, choć nieraz nie do końca, ze słabości, bywa, że z grzechu, z niezrozumienia, ale pełnimy tę wolę. Dzisiaj rano sobie tak pomyślałem, a nie przygotowywałem się tak specjalnie do tego kazania, bo i tak zawsze to kazanie moje jest zmienione, bo jak popatrzę na kaplicę, na tych, którzy przybywają, to muszę je dostosować. A nigdy nie wiem do końca, kto będzie w tej kaplicy. Ale pewne rzeczy rano zazwyczaj przychodzą mi do głowy. Po południu już nie jestem taki bystry. I Matka Nieustającej Pomocy, którą czcimy w tej kaplicy, ma korony wdzięczności. O tej wdzięczności jeszcze pacjentów, pracowników może powiem, może zdążę, ale przyszło mi do głowy i chyba profesorzy teologii, homiletyki nie zaprzeczą, że wiele przypowieści, które Jezus głosił, tych opowiadań, słyszał Jezus od matki swojej. Tak jak każdy z nas słyszał różne bajki, opowieści, przypowieści i je zaadoptował, wykorzystał, by przekazać prawdę o miłości i o miłosierdziu Bożym. Jedna z tych przypowieści mówi o sługach, którzy najęli się do winnicy. Pan ich najął. Pamiętamy, umówili się o jednego denara z samego rana.
Wcześnie rano. Denar, jeden denar. No i potem co parę godzin przychodzili inni i też o jednego denara. I jak na końcu przyszli, na końcu dnia, to też dostali taką samą zapłatę. I ci, co byli pierwsi, zaczęli szemrać, zbuntowali się. A Jezus powiedział, że to jest Jego sprawa. Ja to tak własnymi słowami już. Że co im do tego, niech biorą swoją zapłatę i będą szczęśliwi. I bywa tak, że w tej kaplicy przychodzą ci, którzy przychodzą na koniec dnia. Nie tylko swojego życia, ale na koniec dnia, ponieważ to życie wcześniej zaczęło rozmijać się z Ewangelią. I otrzymują jednego denara. Otrzymują wszystko. A dzisiaj jest taki dzień, że wszystko możemy otrzymać. A co to znaczy to wszystko? Bo zaraz podpinamy pod to i dobra materialne, i osiągnięcia, jakieś sukcesy zawodowe, sportowe, zdrowie przede wszystkim. Wszystko to znaczy Boga. A to oznacza życie prawe, pomimo trudności, cierpienia, chorób, niepełnosprawności, niedostatku, ciągłego straszenia nas wojnami, rzeczywistych i urojonych konfliktów. Trwać przy Bogu. Jesteśmy dziećmi Bożymi i tego żadna siła, żadna moc nie zmieni. Jesteśmy. Możemy sami siebie nie uznawać za dzieci Bożych. Wyrzec się Ojca Niebieskiego, wyrzec się Matki Przenajświętszej, ale to nie zmienia faktu, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Możemy ukoronować Matkę Bożą, a możemy korony sprzedać. Dosłownie sprzedać. Za błyskotki. Jak historia Ezawa i Jakuba ze Starego Testamentu nam to przypomina. Za miskę soczewicy możemy to zrobić, czyli za błahe pieniądze. I to się zdarzało w historii i chrześcijaństwa, i Starego Testamentu. Matka jest tak dyskretna, jak wiele z matek. Sądzę, że każda z tutaj obecnych kobiet, bez względu na to, czy ma rodzinę, czy nie, czy jest stanu wolnego, czy posiada dzieci, czy nie, ale ma te rysy Maryi. Matka jest dziewicą Przenajświętsza, niepokalanie poczętą.
Jakie są to rysy? To jest to wyczulenie na bycie blisko Pana Boga. To jest ta zdolność bycia z Panem Bogiem i ona chce nam to przekazać. I jest to cały czas zjednoczenie ze swoim Synem. Prawdziwie kochająca matka jest zjednoczona ze swoimi dziećmi. Zawsze jest z nimi myślą, sercem, umysłem. I tutaj na ziemi, jeżeli już jest po drugiej stronie, jest ze swoim dzieckiem. Nie po to, by je straszyć po nocach, by wypominać błędy, których matka w dziecku nie widzi, a jak widzi, to widzi inaczej niż każdy inny. I tak Matka Boża jest z nami. A więc poczułem się rano jako ten, który z denarem odchodzi, ale na koniec dnia. Lekko spóźniony, a może w ogóle spóźniony. I kiedy w Kanie Galilejskiej <clears throat> Jezus był na weselu, ale matka tam była zaproszona, on przyszedł z uczniami. No i dochodzi do tego kryzysu żywnościowego, bym powiedział. Dochodzi do tego, że nie ma wina i wesele się załamie, bo człowiek potrzebuje rozweselaczy, zwłaszcza na weselu. Może to nas śmieszyć, ale to była poważna sprawa, nie ze względu na wesele, nie ze względu na wino i na to, że nawet się przemieniło, przemieniła woda w wino. Była to najpoważniejsza sprawa w dziejach historii zbawienia, bo to był pierwszy cud. Jezus, Syn Boży, przecież wiedział, że to już jest czas, ale potrzebował tego, tej zachęty i przynaglenia ze strony matki. Synu, wina nie mają, widzisz? Jeżeli tu ponaglamy matkę i ponaglamy Pana Boga w szpitalu, uzdrów, ocal, zachowaj, pomnóż dobro, ochroń od zła, napełnij nadzieją. Przez trzydzieści lat czytamy te prośby tutaj w tej kaplicy. To nie chodzi o to, by matkę poganiać, ale by zwrócić jej dyskretnie uwagę, by przykuć do nas, by poprosiła swojego syna, by pomógł i pomaga. Wiele sytuacji mógłbym przedstawiać. W niektórych obowiązuje mnie sekret zawodowy.
Ale nikt z tej kaplicy nie odszedł niezaopatrzony przez Matkę w nadzieję, we wiarę, w miłość. Nie zawsze odchodzili stąd, którzy się modlili, z tymi prośbami, które zostały w pełni zrealizowane tak, jak oczekiwali. Ale po latach, gdy wracali, wracają i wpisy czytu-, odczytuję tutaj, okazuje się, że racja była po stronie Pana Boga. Nie wszystko zrozumiemy. Nie zrozumiemy cierpienia na świecie, bo Bóg go nie rozumie. Bóg nie rozumie, dlaczego człowiek musi umierać i cierpieć. Mówię to w cudzysłowiu. Nie rozumie, to znaczy nie godzi się na to i dlatego przyszedł na świat Jezus Chrystus. Gdy gromadzimy się w takiej ilości w kaplicy dzisiaj, jest to spotkanie bardzo osobiste z Matką. Przygotowujemy się do wielkiej uroczystości w Niepokalane Poczęcie ósmego grudnia. O czternastej trzydzieści będzie msza dziękczynna w auli tego szpitala. Tu była tylko dwa razy msza święta, trzy razy była msza święta w auli szpitala. Pierwsze dwie, cztery teraz mi przyszło, pierwsze dwie były w związku ze Światowym Dniem Chorego w latach dziewięćdziesiątych, ale to było jeszcze grono małe i to najważniejsze ukoronowanie obrazu to była msza dwunastego grudnia dwa tysiące pierwszego, dwunastego września dwa tysiące pierwszego roku, dwadzieścia cztery lata temu. Z grudniem pomyliłem, bo cały czas chcę wyjaśnić, dlaczego teraz będzie też ta msza święta. Na pięćdziesięciolecie była msza święta w dwa tysiące dziesiątym roku, piętnastym. I teraz będzie na sześćdziesięciolecie ósmego grudnia. Dlaczego ósmego? Nie dlatego, że na drugi dzień będą dawane wyróżnienia w urzędzie czy w szpitalu i wspomnienia historyczne. Dlatego, by ponowić jako wspólnota wiary prośbę o to, by Matka Boża niepokalanie poczęta, jej niepokalanie poczęte serce objęło i pogłębiło tę łaskę niesienia pomocy nam i wszystkim, którzy korzystają z tego szpitala, pracują w tym szpitalu.
Czyli będzie w czasie mszy świętej, po Komunii Świętej, odczytany akt zawierzenia Niepokalanemu Sercu Najświętszej Maryi Panny. Czynimy to od wielu lat, więcej niż od ćwierć wieku, w każdą pierwszą środę, jeśli się tylko da. I tu jest ta, ten sekret, nie watykański, nie prokocimski, ale Boży. Kto zaufa Matce, kto odda swoje serce Matce, na pewno spotka się z Jezusem. To nie będzie tylko wizyta u Matki. Kto nosi Matkę w swoim sercu, nosi Jezusa. Jezus mówił do nas wprost poprzez apostołów i mówi: kto mnie przyjmuje, będzie przyjmował i uczniów. Kto przyjmuje uczniów, przyjmuje mnie. Kto odrzuca mnie, to odrzuca i uczniów, i w drugą stronę. A więc jeżeli szanujemy Jezusa, to Jezus nas szanuje. Jeżeli nie szanujemy jako społeczność Jezusa, Jezus nie będzie szanował nas. Nie będzie udzielał od razu reprymendy, bo Bóg jest sprawiedliwy, cierpliwy, miłosierny, ale będzie czekał jak ojciec na syna marnotrawnego. I o to prosimy przez cały ten rok jubileuszu dwudziestu pięciu lat ukoronowania, który dzisiaj się rozpoczyna. Rok jubileuszowy w naszej kaplicy, dwadzieścia pięć lat od ukoronowania obrazu Matki Bożej. I prosimy o to, by zrozumieć, że kiedy człowiek doświadcza takiego stanu, że wydaje mu się, że wszystko zawiodło, jest, jest po prostu pustka, jest ciemność, to człowiek wiary w tej ciemności odnajduje dłonie macierzyńskie Matki, Ojca, Syna i Ducha. Kto zaufał Panu, nie zawiedzie się nigdy. Kto zaufał Matce Bożej, nigdy się nie zawiedzie. Jan Paweł drugi głosił to całym sobą, całym swoim przepowiadaniem, zarówno jako człowieka młodego, kapłana, biskupa, kardynała, papieża. Totus tuus, cały Twój. I dzisiaj może nie tak dokładnie i nie tak sprawnie to wszystko wyjaśniłem, bo nie da się wszystkiego wyjaśnić, ale jeżeli ktoś oddaje swoje życie Matce Bożej, nie zawiedzie się na niej. Zwycięży z Matką Bożą. Zwycięży przede wszystkim swoje ograniczenia wewnętrzne, trudności i przezwycięży zło, i to zewnętrzne, i wewnętrzne, które nam zagraża. Wciąż zagraża.
A to dzięki tej, która sprawiła, że na świat przyszło miłosierdzie, bo jest Matką Miłosierdzia. Poczuć się w dłoniach miłosierdzia Bożego to znaczy złożyć całą ufność w każdej dziedzinie. Tego brakowało bogatemu młodzieńcowi. Przyszedł do Jezusa i pamiętamy, zadał pytanie, co ma uczynić, by Królestwo Niebieskie osiągnąć. A Jezus mówi, jeżeli chcesz być doskonały, no to zachowuj to, to, to. Wszystkie te przykazania, zwłaszcza te z drugiej tablicy Mojżeszowej. I ten odpowiada mu, że zachowuje od najmłodszych lat. No i z miłością Jezus na niego patrzy, z radością. I jeszcze raz mówi, chcesz być doskonały, to teraz idź, rozdaj wszystko, co masz i chodź za mną. I on posmutniał. Chcemy być doskonali, to znaczy być z Jezusem. Złóżmy wszystkie swoje obawy w dłoniach Boga. Bo złożyć je w dłoniach Matki Bożej, to złożyć w Boga dłoniach, bo ona nic dla siebie nie zachowuje. To znaczy poczuć wewnętrzną wolność pomimo cierpienia, pomimo obaw. To jest dar, to nie jest tylko wypracowane. Tego się na teologii nie można nauczyć, nawet w nowicjacie zakonnym. Tego się nie otrzymuje nawet ze święceniami, ani ze ślubami zakonnymi. Tego trzeba się nauczyć, a w szpitalu jest szkoła trudna, ale bardzo skuteczna. To jest przejście przez wały, zasieki i doliny i góry niezawinionego cierpienia, kiedy człowiekowi wydaje się, że został opuszczony. Nieustającej pomocy, to znaczy, to znaczy zawsze będącej przy mnie, zawsze niosącej mi dobrą radę, zawsze podpowiadającej bądź blisko mojego Syna Jezusa. Nigdy nie rozpaczaj. Nie ma takiej rany na sercu, która by nie wygoiła się. Chodzi o rany moralne i zranienia duchowe. Nie ma takiej sytuacji, w której człowiek by nie mógł na nowo zregenerować swoich sił duchowych, bo to nie my regenerujemy je, ale Bóg. I z tym przekonaniem, głębokim przeświadczeniem dzisiaj w duszy swojej dziękujmy Matce za tyle lat opieki. Więcej niż trzydzieści lat i sześćdziesiąt lat, za dwa tysiące lat opieki. Bo to jest nasza Matka prawdziwa.
Ale nie czyniłbym z matki mamusi, która musi dać zawsze, nawet jak synek czy córka są już mocno w średnim wieku i mogliby wszystko pozałatwiać sami. I jeszcze mamie pomóc. A średni wiek w chrześcijaństwie to jest taki wiek, gdy już wiemy wiele o tym, jak żyć po chrześcijańsku, a wciąż to życie jest jeszcze trochę kulawe. I w tym matka pomoże, jeśli ze szczerym sercem się do niej zwrócimy. Amen.